MiniMajk z ekipy stanął w ogniu ogromnej krytyki za to, co ostatnio powiedział na odcinku i za chwilę wam opiszę całą burzę. Dzisiaj w nocy doszło do włamania do domu X przez pewną grupę influencerów, ale prank nie został zbytnio dobrze odebrany przez domowników.
Aktualnie cała się trzęsę, chce mi się ryczeć i po prostu miałam stany lękowe jakiś czas temu i które zwalczyłam, a na ten moment nie jest za dobrze, więc.
I przegadamy sobie, która grupa influencerów za tym stała. Elon Musk chce się wycofać z zakupu Twittera i sugeruje, że chciałby zakupić YouTube'a. Mamy koniec spiny Sentina z Nitrem. Zerkniemy na bitkę dzieciaków Fortnite, którzy pokłócili się na turnieju. Mata ma kolejne z rzędu problemy z prawem, ale za to zdradza następną wielką współpracę. Pojawiły się głosy, że Stuu wraca do internetu, ale to nieprawda. A na koniec pokażę wam ciekawego trolla na miliony osób. Jak chcecie w tym tygodniu jeszcze jeden newsy, to dobijcie tak 60 tysięcy łapek, a newsy zaczniemy od Johnny'ego Deppa. Ostatnio wam mówiłem o tym, jak Johnny wygrał rozprawę z byłą żoną Amber Heard i ich rozprawę śledził tak naprawdę cały świat, a jednym z głównych czynników zapalnych do tak gigantycznego zainteresowania tą rozprawą był TikTok. Hashtag Johnny Depp na TikToku ma ponad 34 miliardy wyświetleń, więc Johnny założył tam swoje konto, które po kilku dniach ma 10 milionów obserwujących. Jako pierwszego TikToka wrzucił tam podziękowania dla całej społeczności TikToka za wspieranie go w tej całej rozprawie. Teraz mam coś śmiesznego, bo ostatnio MrBeast podzielił się na swoim Twitterze bardzo ciekawym filmikiem z dopiskiem: próbowałem zrobić z tego krajową reklamę telewizyjną, ale najwyraźniej uznano to za niezgodne z zasadami. Generalnie na tym filmiku MrBeast porównuje czekoladę ze swojej firmy do innej bardzo popularnej marki, mówiąc, że jego czekolada ma mniej składników i są one lepszej jakości, i twierdzi, że konkurencyjna czekolada jest słaba i ją rzuca za siebie w tej reklamie. Więc ludzie w odpowiedziach tego tweeta próbowali mu wytłumaczyć, że no tak nie można robić w reklamach, na co MrBeast odpowiadał, że dlaczego nie? Przecież wszystko jest okej. Ale jak się okazuje, jest to po prostu bait. W komunikacie, który wyświetla się na koniec tej reklamy, małym druczkiem jest napisane, że to jest żart oraz jakieś inne losowe rzeczy w stylu musisz mieć 18 lat, załóż okulary bezpieczeństwa, a na końcu dodał: nic z tego nie jest prawdziwe, więc zmarnowałeś swój czas. Jak już jesteśmy w temacie reklam, to ostatnio Elon Musk na swoim Twitterze denerwował się, że YouTube bardziej zwraca uwagę na to, czy twórcy powiedzą jakieś przekleństwo na filmie, niż na skamerskich reklamach, które się wyświetlają na YouTubie. I odpowiedział na tego mema, sugerując, że poniekąd może być zainteresowany kupnem YouTube'a. Generalnie to wystarczy kupić YouTube Premium, już nie będą się wyświetlać żadne reklamy, więc no Elon niby najbogatszy na świecie, a go nie stać. MrBeast w odpowiedzi na ten wątek napisał: dużo razy byłem użyty do fałszywych reklam, w których rozdaję pieniądze i czuję się źle, że setki tysięcy ludzi zostało oszukanych. Wracając do wątku kupna YouTube'a przez Elona, to ostatnio wam mówiłem, że Elon wykupił Twittera. Ten deal był już praktycznie domknięty, Elon wyłożył 44 miliardy dolarów na stół, ale teraz grozi, że się z tego wycofa, ponieważ uważa, że Twitter nie daje mu prawdziwych danych, jak chodzi o ilość spamerskich kont na Twitterze. Według Twittera jest to poniżej 5% wszystkich użytkowników platformy, Natomiast według Elona jest ich znacznie więcej i Twitter źle to oblicza. Teraz wrócimy do tematu Maty, bo Mata na swoim Instastory opublikował zdjęcie plakatu Mata plus Adidas, co jest zapowiedzią jego nowej współpracy. Ciekawe tylko, co to dokładnie będzie. Dropsy na Instagramie również dodały zdjęcie plakatu z dopiskiem: nasze źródła potwierdzają, Mata oficjalnie staje się ambasadorem Adidasa, już niebawem będziemy mogli zobaczyć owoce tej współpracy. Wątpię, że to przebije jego ostatni collab z McDonaldem, ale jak wyjdą jakieś buty, to naprawdę będę pozytywnie zaskoczony. Jak mówimy o Macie, to mamy update w sprawie ostatniego koncertu rapera na Wiśle, bo okazuje się, że prokuratura rozpoczęła śledztwo w tej sprawie. Tak samo jak ostatnio zrobili w sprawie substancji, którą znaleziono przy Matczaku. Dziwne jest takie wszczynanie śledztwa i lecenie z tym do wszystkich mediów, żeby każdy o tym specjalnym, tajnym śledztwie usłyszał, a najlepiej to wiedział, ile Matczakowi grozi. Bo media trąbią, że za organizację nielegalnej imprezy masowej mogą mu przebić do 8 lat za kratkami. Czy cokolwiek z tych wielkich, poważnych kar i oskarżeń prokuratury się spełni? Nie wiadomo, będę to śledził na bieżąco. Jak się coś pojawi, to was poinformuję, więc subskrybujcie kanał i bądźcie na bieżąco. GBS, którzy przy współpracy z Masnym Bedem, Xayoo i Nitro stworzyli nowe kawki Frappe.
Czas. Razem lecimy do gwiazd, bo jak nie dziś, to kiedy nasz czas? Zrobiłem już tysiące tras.
Masny kurwa Ben. Dobra, mamy dyzia.
26-letniego jakiegoś dyzia.
Oj, za kolaka.
Nowe kawy Frappe wystarczy zalać zimnym mlekiem, dodać trochę cukru i mamy pyszną zimną kawkę o ulubionym smaku. Zrobiłem test wszystkich trzech nowych kaw GBS-a
A ładnie pachnie. Ładnie pachnie? No tak, legitnie. Dyzio też ładnie pachnie.
i zdecydowanie jestem Team Masny Ben, smak kokosanki jest po prostu najlepszy. Jak już próbowaliście nowych kaw, to dajcie znać w komentarzu, jaki team jesteście, a jak ich nie próbowaliście, to macie je dostępne w Dino. Teraz tak ciekawostkowo, ostatnio na TikToku zrobił się mocnym viralem klip z wywiadu ze Stuu, w którym opowiadał o projekcie NFT. On w tym wywiadzie mówił po angielsku, więc chyba nie wszyscy załapali, o czym była mowa, ale no Stuu nie wraca do internetu, on po prostu gadał o projekcie NFT, którego jest częścią. I to nawet nie jako influencer, tylko po prostu pracownik. Teraz mam update'y do tej całej wielkiej spiny Sentina oraz Nitra, bo ostatnio zaczęło się jeszcze bardziej odklejać Sentino i groził, że Nitro straci swój zegarek, sugerując, że ktoś go może napaść.
Mu kurwa pluć na imię moje, jakimś kurwa 25-letnim kurwa dyziom, to się wożą kurwa po Wrocławiu kurwa w zegarkach za ćwierć bańki. Teraz ciekawe, ile jeszcze będą chodzić kurwa w tych zegarkach.
Potem Sentino mówił, że Nitro może mu wisić nawet 1 000 000 złotych.
Niech tylko się nie wypowiada w jakiś kurwa sposób, bo za chwilę kurwa będzie wisiał mi bańkę skurwiel i tak to się kurwa skończy.
Nitro za to zdradził, w jaką czasami Sentino wpada paranoję i zmienia myśli z dnia na dzień.
Pisze mi Hellfield o 2 w nocy, no Sentino do Hiszpanii pojechał, bo mówił, że jacyś zabójcy k***a stoją pod hotelem i czekają, aż wyjdzie. Daj spokój, to
Na szczęście ten cyrk się zakończył, a panowie w jakikolwiek sposób doszli do porozumienia.
Z Nitrem wszystko załatwione.
Pozdrawiam.
Widzicie, za pośrednictwem osób trzecich doszliśmy do konsensusu krótkoterminowego. Ja jak jeszcze raz się na mój temat wypowie, to ja już nie będę miał żadnych skrupułów.
Teraz mam coś zabawnego, bo ostatnio odbył się DreamHack, czyli turniej Fortnite'a o 25 tysięcy dolarów. Jeden z graczy, czyli Diego, został zgrifowany przez jednego ze swoich kolegów, który próbował specjalnie doprowadzić do jego przegranej. No i to mu się w sumie udało. Diego przez tego gościa stracił 8 tysięcy dolarów, bo nie zajął wysokiego miejsca, a szło mu bardzo dobrze. Więc między panami doszło do bardzo poważnych rękoczynów. Ogólnie klip z tej bitki zrobił się nawet viralem na Twitterze i sporo osób jednak stawiło się za Diego, no bo stracił przez tego typka 8 tysięcy dolarów w turnieju. Nawet sam Ninja za nim się stawił, ale mimo wszystko Diego przeprosił dzieciaka oraz jego rodzinę. Zakończyło się to wszystko happy endem, ponieważ streamer Trainwrecks dał mu 16 tysięcy dolarów, czyli dwa razy więcej niż miał wygrać na tym turnieju. Teraz mam dość absurdalny temat, bo dzisiaj w nocy doszło do włamania do domu X. Storiesy najpierw o tym wrzucił Shio, który napisał: wczoraj doszło do sytuacji, w której pewna grupa influencerów włamała się w nocy do dużego domu i próbowała nas nastraszyć. Były wśród nich osoby świadome tego, że niektórzy z domowników mają nieprzyjemne, podobne doświadczenia z przeszłości, które odcisnęły piętno na ich psychice i na długie miesiące doprowadziły do tego, że bały się poruszać swobodnie po swoim własnym domu. Dalej napisał: uważam, że żart polegający na wprowadzeniu kogoś w stan obawy o swoje własne życie w świetle posiadanej przez żartownisiów wiedzy jest obrzydliwy, podły i świadczy o wyjątkowej znieczulicy i wyrachowaniu. W sytuacji zagrożenia życia ludzie podejmują ryzykowne decyzje, jak na przykład salwowanie się ucieczką przez skok z okna, co niemal już się u nas zdarzyło. Storiesy o tej sytuacji wrzuciła również Monika Kociołek oraz Julka Żugaj.
Ja mam jutro z rana nagrywki, a aktualnie cała się trzęsę, chce mi się ryczeć i po prostu, ja już nie mówię kto, co i jak, ale po prostu to jest coś, szkoda mi słów, ale miałam stany lękowe jakiś czas temu i które zwalczyłam, a na ten moment nie jest za dobrze, więc...
Byłam tyle od zadzwonienia na policję, byłam przekonana, że to jakiś włamywacz, ale potem się okazało, że to ktoś od nas i... O Boże, to było straszne, serio. Nie.
Piechu też dodał swoje 5 groszy do tej sytuacji. Bardzo śmieszne straszyć kogoś w nocy jakimś włamaniem. Dzięki za wpędzenie mnie w jeszcze gorsze stany lękowe. No i okej, przeanalizujmy sobie, jaka to mogła być grupa influencerów. Po tym, co napisał Shio, to wiemy, że te osoby miały jakikolwiek kontakt z członkami Teamu X, skoro były świadome tych nieprzyjemnych doświadczeń z przeszłości. Piechu zaś napisał, że nie był to nikt z domu X, więc wszystkie drogi wskazują do tych czosnków z projektu Natsu. Bo skoro Team X tak hucznie nagłosił, że piętnuje takie zachowanie, no to dlaczego nie chcą powiedzieć, jaka grupa influencerów to zrobiła? No pewnie dlatego, że w projekcie Natsu Spotlight ma więcej udziałów od samej Natsu. Więc no słabo by to wyglądało, jakby członkowie Teamu X zrobili dramę osobom z tej samej agencji. No i wiemy też, że członkowie projektu Natsu mają swój własny dom i robili już grubsze pranki pokroju rzekomego zniszczenia samochodu Natsu. Ewentualną alternatywą może by było Gen Z Freeza, ale Tak oni niezbyt mi pasują do tego typu pranka. Na koniec pogadamy o ostatniej sytuacji z Minimajkiem z ekipy, bo zrobiło się bardzo głośno po filmie dodanym przez Paulinę Kozłowską, czyli dziewczynę Minimajka, gdzie para oceniała swoje umiejętności w różnych kategoriach w skali od 1 do 10. Jedną z tych kategorii były umiejętności łóżkowe.
Nara.
No i tu się zaczynają schody. Że mam być 4?
Masz być miły.
Daję 7.
I to właśnie ta część wywołała największe kontrowersje wśród widowni. MiniMajk dał Paulinie 7 na 10, tłumacząc to tym, że ona ma po prostu wywalone. Po chwili Paulina jednak tłumaczy, że często jest tak, że ona jest po prostu zmęczona i marzy o spaniu, a Michael nie ma ochoty spać i nie poddaje się.
To jest często tak, że jestem bardzo zmęczona i marzę, żeby spać, a Michael nie marzy, żeby spać.
A Michael chce buszować.
No i właśnie wtedy mi się nie chce, no to marzę, żeby zasnąć, <laughs> więc marzę, żeby po prostu iść spać.
A Michael tam do końca, na upartego próbuje walczyć. Nie.
To wyznanie spotkało się z ogromną falą krytyki w sekcji komentarzy, gdzie ludzie nie kryli swojego zażenowania tym, co powiedział MiniMajk. Natomiast najmocniej został odebrany ten wątek o niepoddawaniu się, kiedy Paulina nie ma siły, bo ludzie uważają, że to jest plucie w twarz osobom, które doświadczyły jakiejkolwiek przemocy na tle seksualnym.
Paulinka na to odpowiada, że no ale wiesz, jak jest, ja właśnie czasami jestem zmęczona, mi się chce spać, ja nie mam ochoty. No, MiniMajk na to odpowiada, że jak on coś sobie postanowił, no to tak robimy i tyle. Ktoś stwierdził, że ten materiał jest okej i powinien wyjść na kanał ludzi, którzy mają takie zasięgi, których oglądają dzieci. To jest po prostu takie naplucie w mordę wszystkim osobom, które doświadczyły jakiegokolwiek wykorzystania seksualnego w związku, że to jest po prostu hit. Nie oznacza nie. To jest przekaz, który powinniście wy jako influencerzy przekazywać dalej.
Chętnie poznam twoją opinię, sekcja komentarzy jest wasza. W tym momencie na tyle z newsów. Subskrybuj kanał, zostaw łapę w górę, a już będę spierdzielał. Trzymajcie się, cześć!